Cześć, synku. Cześć, kochanie. Pokaż, jak ćwiczysz. Jakie masz silne rączki i nóżki. Pokażesz mamie? Ślicznie, ale ślicznie. To taki mostek zrobiłeś, to ślicznie. Bardzo ładnie, bam. No i jeszcze raz spróbuj. Jeszcze. Mamusia będzie biła brawo. Najpierw rączki wysoko i pupa. Wysoko, wysoko rączki. Oj. Oj, ślizgasz się na kocyku. Brawo! Jaki mostek śliczny! Hej! Jak ślicznie ćwiczysz. I hopsa! Ślicznie! Nie, nie. Kocyk ci odjeżdża.